Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam te gołębie trochę pokażę, bo wczoraj miałem zamiar to zrobić, ale prawie jak skończyłem gadać, to telefon się rozładował i dzisiaj Wam nagram. Tu są właśnie te olbrzymy rzymskie. Para jest takich, widzicie, kawowych. To jest samiec z zieloną obrączką, ten kawowy. To jest samiczka. Ten czarny jest od niej samiec, od tej kawowej. A ten jest z tą białą. Ta czerwona jest z białym, co jest tu na dole. Ten niebieski jest z tą płową na lewo. To jest para właśnie te. No i jest ten, tylko ten ma tylko jedno oko. On, znaczy on ma, tylko coś się mu stało i widzi na jedno. On jest taki trochę, widzicie, czerwonego na głowie. On jest y, z tamtą szeką czerwoną. Właśnie to bardzo mi się ta barwa podoba. Para jest tych górnośląskich, samiec jest szymel taki, tak jak kiedyś miałem takie. O, widzicie, to jest samczyk, a to jest samiczka taka niebieska. Tu są jeszcze strasery, para czerwonych. Teraz ich nie wypuszczam, trochę syfu tu narobiły, bo teraz jaszcząb bardzo bije i szkoda by tych garłaczy było, bo były trzy pary. Dwa mi kurde na drodze rozjechało, a dwa jaszcząb porwał i teraz już jest ostatnia para. On jest właśnie <clears throat> od tej płowej. Ona się schowała tu. To już jest stara samica, ona ma z pięć lat. Ale to jest najbardziej lężna samica. Po niej było już kilka ciekawych młodych. A zawsze niebieski wychodzą, po tym niebieskim i po niej. Mi ma przywieźć właśnie kolega do Ostrawy na targ te bagdety ostrawskie. Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś te gołębie też były. Dwie pary ma mi przywieźć. O, te się teraz biją.
Także w tym odcinku by to było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiam wszystkich, cześć.